Cześć, nazywam się Julia i dzisiaj opowiem Ci o czymś, o co wielu mężczyzn prosi mnie, abym wyjaśniła szczegółowo. Jak sprawić, aby kobieta naprawdę osiągnęła orgazm? Nie jest to mit ani magiczna recepta. To czysta biologia, anatomia i oczywiście więź emocjonalna. Obejrzyj ten film do końca, ponieważ to, co odkryjesz, może zmienić sposób, w jaki odnosisz się do swojej partnerki. Pytanie jest niemal uniwersalne. Julia, skąd mam wiedzieć, czy moja partnerka naprawdę osiąga orgazm, czy tylko udaje? Wątpliwość jest uzasadniona i w większości przypadków wynika z nieznajomości anatomii kobiety. Wielu mężczyzn uważa, że wystarczy sama penetracja, ale nauka pokazuje coś innego. Punktem wyjścia jest zrozumienie budowy seksualnej kobiety, łechtaczki i punktu G. Jeśli zrozumiesz, jak one działają, będziesz o krok przed większością mężczyzn. Łechtaczka to niewielki obszar znajdujący się tuż nad wejściem do pochwy. Zawiera ponad 8000 zakończeń nerwowych, czyli 2 razy więcej niż żołądź prącia. Jego jedyną funkcją jest dostarczanie przyjemności, co czyni go prawdziwym bohaterem kobiecego orgazmu. Wielu mężczyzn próbuje szybko dokonać penetracji, nie dając czasu na odpowiednią stymulację łechtaczki. I tu pojawia się problem. Kobieta nie osiąga orgazmu lub, w najlepszym przypadku, udaje. Rzeczywistość jest prosta. Bez stymulacji łechtaczki szanse na orgazm drastycznie maleją. I nie mówimy tu tylko o powierzchownych dotknięciach. Konieczna jest ciepła, wilgotna i stała stymulacja, czy to poprzez pieszczoty, masaż, czy seks oralny. A co z słynnym punktem G? Tak, istnieje. Znajduje się on na przedniej ścianie pochwy, około 2 lub 3 cm od wejścia. Aby zlokalizować go palcami, wystarczy wyobrazić sobie ruch chodź tutaj, jakbyś zgiął palce do góry. Ale tutaj pojawia się najczęstszy błąd. Przekonanie, że wystarczy go nacisnąć, aby kobieta osiągnęła orgazm. Tak nie jest. Punkt G reaguje intensywnie tylko wtedy, gdy łechtaczka została już pobudzona. Można powiedzieć, że łechtaczka otwiera drzwi, a punkt G wzmacnia doznania. Wielu mężczyzn żyje w przekonaniu, że duży penis gwarantuje kobiecy orgazm. Nic bardziej mylnego. Najbardziej wrażliwe zakończenia nerwowe pochwy skupiają się w pierwszych 3-4 cm. Poniżej tej długości wrażliwość maleje. Oznacza to, że wyjątkowo długi penis nie daje żadnej przewagi, a nawet może być niekorzystny. Gdy uderza w szyjkę macicy, dla wielu kobiet jest to bolesne. Dlatego naprawdę ważny nie jest rozmiar, ale zdolność do stymulowania odpowiednich obszarów. Gruby penis może sprzyjać wywieraniu nacisku na łechtaczkę i punkt G, ale nawet mały penis w połączeniu z odpowiednią stymulacją zewnętrzną może wywołać intensywny orgazm. Czy wiesz, że około 80% kobiet nie osiąga orgazmu wyłącznie poprzez penetrację?
Dla wielu osób jest to zaskakująca informacja, ale taka jest rzeczywistość. Dlatego jeśli twoja partnerka twierdzi, że zawsze osiąga orgazm poprzez szybką penetrację bez wcześniejszych pieszczot, prawdopodobnie udaje. Nie oznacza to, że nie czerpie przyjemności z stosunku, ale że potrzebuje więcej uwagi w obszarach, które naprawdę mają znaczenie. Orgazm kobiecy nie zależy wyłącznie od anatomii. Kluczową rolę odgrywają czynniki emocjonalne i psychologiczne. Aby kobieta osiągnęła orgazm, musi czuć się bezpieczna, kochana i podniecona. Oznacza to długie gry wstępne, odpowiednie nawilżenie, pieszczoty i czułe słowa, unikanie pośpiechu w dążeniu do stosunku. Klasycznym błędem jest pominięcie całego tego procesu i myślenie, że penetracja rozwiąże problem. Prawda jest taka, że droga do orgazmu zaczyna się na długo przed penetracją. Wiele filmów i seriali sprzedaje ideę, że wystarczy jedna cudowna pozycja seksualna, aby kobieta natychmiast osiągnęła orgazm. Tak nie jest. Nie sprawdza się również idea, że kluczem jest silna penetracja. Gwałtowne ruchy rzadko powodują przyjemność. W rzeczywistości mogą powodować dyskomfort, jeśli wcześniej nie zadbano o podniecenie. Kluczem nie jest siła, ale uwaga i cierpliwość. Ciekawym punktem, który potwierdza doświadczenie medyczne, jest to, że grubość penisa jest zazwyczaj ważniejsza niż jego długość. Dlaczego? Ponieważ grubszy penis zapewnia większy kontakt z górną częścią pochwy, gdzie znajduje się obszar łączący łechtaczkę i punkt G. Wielu pacjentów zgadza się, że ten szczegół ma znaczenie. W rzeczywistości niektóre zabiegi kosmetyczne koncentrują się na pogrubieniu penisa, a nie na jego wydłużeniu. Właśnie dlatego, że zapewnia to więcej praktycznych korzyści w zakresie kobiecej przyjemności. Co więc należy zrobić, aby partnerka naprawdę osiągnęła orgazm? Zacznij od delikatnych pieszczot i długich pocałunków. Poświęć czas łechtaczce. Nie spiesz się. Seks oralny, palce lub pieszczoty mogą zdziałać cuda. Gdy podniecenie będzie już widoczne, nawilżenie, przyspieszony oddech, ruchy miednicy, możesz zacząć eksplorować punkt G. Pamiętaj, penetracja powinna być dodatkiem, a nie głównym elementem. Nie zapominaj, że kobieca przyjemność wykracza poza biologię. Jest to zespół bodźców fizycznych, emocjonalnych i psychologicznych. Traktowanie partnerki z czułością, poświęcanie jej uwagi i nieograniczanie związku do zwykłego mechanicznego aktu naprawdę robi różnicę? Orgazm to nie tylko technika, ale także więź. Ostatecznie to, czego każda kobieta potrzebuje, aby osiągnąć orgazm, to nie ogromny penis ani szalone ruchy, ale uważny, cierpliwy i czuły partner, który rozumie jej anatomię i szanuje jej tempo. Jeśli zastosujesz się do tych wskazówek, prawdopodobieństwo osiągnięcia orgazmu przez twoją partnerkę znacznie wzrośnie. Pamiętaj, około 80% kobiet nie osiąga orgazmu wyłącznie poprzez penetrację. Jeśli więc do dziś wierzyłeś, że wszystko zależy od rozmiaru, teraz już wiesz, że tak nie jest. Traktuj ją z czułością, zwracaj uwagę na jej sygnały i poświęcaj czas na to, co naprawdę ważne.
Ponieważ kiedy kobieta osiąga orgazm dzięki więzi, którą z nią zbudowałeś, nie tylko poprawiasz jakość doświadczeń seksualnych, wzmacniasz cały związek.